Jak widzicie, tak, teraz będziemy kradli samochód Kuruma. Tak, załatwcie samochód, którym ucieknijcie. Super. Ja sobie wybiorę może... A, niech będzie tak. Police Department. Ta koszulka mi się bardzo podoba na twarzy. Dominator, Body Bagger, Sentinels, Nemesis, Innovation. Kurde, nie pamiętam, który to jest ten mój fajny motor. A wezmę Nemesis. I lecimy. Lecimy kolejną część przygotowania do głównego napadu. Gdzie jest moja fura? A, to nie jest to, co ja chciałem, no ale dobra. Mamy ukraść Kurumę. To lecimy.
Hello? Can you hear me? I'll be here to talk you through.
Lecimy na parking, na którym będzie Kuruma.
Oh, yeah, the car. Okay, you're on the way to Del Perro, a Koreantown
To też nie jest trudne przygotowanie, bo to jest pierwszy napad, naprawdę. Ale tutaj też ludziom daje się zginąć, tak?
credit fraud, and some
Udaje się. No to ciężkie, bo ja też ostatnio zginąłem. Więc to, nie, tutaj też po prostu ludzie giną i czasami łapią to przygotowanie.
of anyone who doesn't be careful.
To jest pierwsze przygotowanie do napadu, w którym będziemy musieli użyć broni.
As long
Musimy wjechać sobie tutaj na parking, do góry.
and then you won't get any choice how this is going down. They're meant to be on the top level of this garage on the north side. So,
Oczywiście Lester nam tłumaczy wszystko, ja to już robiłem, więc wiem mniej więcej, co robić.
south ramps, get in position and try to get
Pytanie, czy to jest już sama góra? To jest już sama góra, nie wiem, czy to dobrze.
as long as you get it done. And oh yeah,
Ja sobie pozwolę tutaj stanąć.
so put on masks before saying hi.
Trzeba założyć maskę, jak widzicie. Teraz sobie usiądziemy. I ja sobie zacznę ich ściągać. Dobra, teraz trzeba wyciągnąć inny karabinek. Bezkolbowy proponuję. Bo tym mi się chyba najlepiej strzela. Tak, lecimy z nimi. Trzeba pozabijać tych leszczy tutaj i wtedy możemy, prawda, ukraść im samochód, który jest nam potrzebny. Oj, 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 oj. Trzeba się schować. Tak, żeby szybko, prawdaż, uzupełnić sobie życie. Mamy przekąski w menu interakcji. Jest to naprawdę fajna rzecz.
Celujemy sobie po główkach, żeby... O shit. Co on zrobił? Co on zrobił? Dlaczego? Co za koleś? No ale chyba się kapnął, że coś zrobił nie tak, więc powtórzymy sobie to przygotowanie. No, sorry, no nie ma za co. No nic, no powtórzymy sobie to przygotowanie. To jest tak naprawdę krótkie przygotowanie do napadu, więc nie robi mi to różnicy. Ale no szkoda czasu, bo chyba wyciągnął jakiś granatnik albo coś i zniszczył samochód, który mieliśmy ukraść. No dobra, lecimy sobie. Potencjalna działka 4370 dolców. Okej. Ja proponuję wziąć auto jakieś, bo tak to będziemy długo sobie. Wsiadaj, ziomek. Dobra, lecimy. I no cóż, powtórka. Jak widzicie, teraz jesteśmy troszkę bliżej. Wcześniej jechaliśmy od jego chaty, teraz już jedziemy normalnie, tak jak trzeba. Znaczy tak jak trzeba. No takie skróty troszkę, żeby nie wydawać, nie stracić, o przepraszam, nie tracić tyle czasu na dojazd, bo jest to jednak męczące. Ja zrobię tak jak wcześniej. Wezmę sobie snajperkę i zacznę sobie do nich strzelać ze snajperki. Tak, teraz sobie zmienimy broń. I sobie zaczniemy ich czyścić. Tak jak mówiłem wcześniej, staramy się strzelać w okolice głowy, bo headshoty, jak w każdym FPS-ie, robią swoje. Dobra. Myślę, że pora się wychylić. Troszkę ich tu napaść z bliska. Wszyscy wyczyszczeni. Ja sobie siądę za kierowcę. Wsiadaj, mały. No i teraz trzeba uciec, co nie jest takie łatwe tak naprawdę, bo
You got the car? Now drop any cops or gangsters or whoever you've got coming after and bring it to my garment factory.
oni tutaj całkiem nieźle działają. I o, jak widzicie, już do nas strzelają.
Car too much.
Ale auto jest kuloodporne, więc nie jest to duży problem tym autem uciec. Zresztą sami widzicie, jak to wygląda. Tak, powiem, gra jest fajna, fajna, fajna i te przygotowania do napadów naprawdę fajnie, fajnie działają. Taka fabuła się tworzy co nieco przez te przygotowania. Fajnie, fajnie zrobione, naprawdę. Dobra, my tu mamy jechać. Okej.
If you think you can get away from the cops in a Wrecked car, then go ahead. <laughs> Trash it.
Strzelają do nas.
How's it driving? I don't want to call this heist car.
Ale spokojnie. Zaraz sobie odpuszczą.
Limit to some people's stupidity, but you gotta be very fucking dumb to let the cops catch you in one of these. It's got muscle, traction, lightweight armor that shouldn't compromise.
A my mamy dojechać do Lestera pod most.
Now, back in one piece, and I'll shut up about it.
No i oni w tym momencie nas przestaną gonić.
Paige is going to meet you under the bridge near the factory.
A my sobie,
Together.
prawda, o, jaki ładny drifcik. Prawie, prawie się udał. No i koniec drugiego przygotowania do napadu, drodzy Państwo.
It's on you.
No i tak, to wszystko w drugiej części przygotowania do pierwszego napadu.
Okay, I'll look after this. Lester will come by your place.
Mam nadzieję, że to już było bardziej takie z akcją, tak, że bardziej troszkę dynamiczne, trochę strzelania było, trochę jeżdżenia autem. Jak widzicie, tutaj są jakieś rankingi, platyna, złoto. Dostałem 3870 dolców. Oczywiście exp, RP tutaj zwany. O, moja ranga wzrosła do 24, bardzo mnie to cieszy.